Witam Państwa serdecznie. Chciałbym przedstawić Państwu kilka faktów z Księgi Urantii, określanych jako naukowe przepowiednie. O niektórych z tych faktów wspominałem już w innych odcinkach. Teraz dodałem do nich nowe i przedstawiam je wszystkie razem. Nie wszystkie informacje naukowe Księgi Urantii są zgodne ze współczesnymi odkryciami. Na przykład wizja kosmosu przedstawiona w Księdze Urantii nie popiera teorii Wielkiego Wybuchu, a raczej jest zbliżona do teorii kreacji ciągłej brytyjskiego astronoma Freda Hoyle'a. Należy dodać, że teoria Wielkiego Wybuchu przeżywa ostatnio kryzys po odkryciach dokonanych przy pomocy teleskopu Jamesa Webba. Tak samo powstanie naszego Układu Słonecznego opisane w Księdze Urantii nie pasuje do współcześnie uznawanej teorii dysku planetarnego, a raczej jest zbieżne z teorią Chamberlaina-Moultona. Przedstawiłem ten problem dokładnie w odcinku Nietypowy Układ Słoneczny. Odległość do galaktyki Andromedy również nie zgadza się ze współczesnymi pomiarami. Tym niemniej należy bardzo ostrożnie oceniać Księgę Urantii współczesnym stanem wiedzy. Takie podejście zakłada, że wszystko już wiemy, co jest pewną formą megalomanii. Należy przy tym nadmienić, że Księga Urantii nie jest książką naukową. Zawarte w niej fakty naukowe i opis kosmosu materialnego stanowią pewien dodatek do prawd religijnych i pomagają ukazać relację tego, co materialne, do tego, co duchowe. Atmosfera ziemska dzieli się na trzy podstawowe warstwy. Pierwsza z nich, troposfera, sięga od powierzchni Ziemi do wysokości około 10 km. Potem stratosfera, od troposfery do 50 km i dalej jonosfera, od stratosfery do 950 km. Jonosfera to strefa jonów, zawierająca dużo plazmy, czyli cząstek materii obdarzonych ładunkiem elektrycznym, powstałych na skutek jonizacji gazów atmosferycznych przez promienie słoneczne i kosmiczne. W jonosferze zachodzą zjawiska zorzy polarnej.
W Księdze Urantii znajduje się taki cytat. Najniższe 8 do 10 km ziemskiej atmosfery to troposfera. Jest to strefa wiatrów i prądów powietrznych, które stanowią o zjawiskach pogody. Ponad tą strefą jest jonosfera wewnętrzna, a wyżej, ponad nią stratosfera. Wydana w roku 1955 Księga Urantii wprowadza termin jonosfera wewnętrzna, sugerujący istnienie warstwy atmosfery nad troposferą, w której mogą występować zjawiska podobne do istniejących we właściwej jonosferze. Do roku 1989 niczego takiego oficjalnie nie uznawano i chociaż wielu pilotów samolotów informowało o wyładowaniach elektrycznych w tej strefie, naukowcy nie traktowali takich doniesień poważnie. Dopiero w roku 1989 udokumentowano istnienie tych zjawisk. Kilka lat później zdjęcia tych wyładowań zostały przez naukowców nazwane duszkami, aby uniknąć nieumyślnego sugerowania właściwości fizycznych, które w tamtym czasie były jeszcze nieznane. Terminy czerwone duszki i niebieskie fontanny zyskały popularność po rozpowszechnieniu klipu wideo z badań tych zjawisk w roku 1994. Mówimy tutaj o zjawiskach występujących na wysokości od 10 do 80 km od Ziemi, więc według oficjalnej klasyfikacji to jest stratosfera, a nie troposfera czy jonosfera. Jednak w Wikipedii używa się nazwy jonosfera na określenie miejsca występowania tych zjawisk. Jest to ciekawa zbieżność z terminem jonosfera wewnętrzna podawanym przez Księgę Urantii. Wydaje mi się, że w świetle ostatnich odkryć niebieskich fontan, duszków i podobnych zjawisk niektóre warstwy atmosferyczne będą wymagały pewnego redefiniowania. Księga Urantii swoimi informacjami wyprzedziła ziemskie odkrycie naukowe, w tym wypadku o 34 lata. Wróćmy jednak na powierzchnię Ziemi i zobaczmy, jak kształtowała się ona miliony lat temu. Myślę, że najlepiej przedstawi tę sprawę paleontolog i profesor geologii z Mount Holyoke College w USA Marek McMenamin. Publikował on artykuły o paleontologii w Science, Nature i Scientific American. Ma w swoim dorobku kilka książek, z których jedna, The Garden of Ediacara, Zasługuje na szczególną uwagę ze względu na kilka stron poświęconych księdze Urantii. Mark zaczyna jeden z rozdziałów swojej książki od takich cytatów z Księgi Urantii. Trwał dryf lądów kontynentalnych. Coraz bardziej ocean przenikał na obszary lądowe pod postacią długich, palczastych mórz, dostarczających tych płytkich wód i osłoniętych zatok, które tak bardzo nadają się na środowisko życia morskiego. 650 milionów lat temu miało miejsce dalsze rozdzielenie się mas lądowych, a w konsekwencji dalszy rozwój mórz kontynentalnych. Te śródlądowe morza z dawnych czasów doprawdy były kolebką cywilizacji. Następnie profesor McMeniman tak komentuje te cytaty w swojej książce. Ten zadziwiający fragment, napisany w roku 1930, przewiduje wyniki badań naukowych, które faktycznie pojawiły się w literaturze naukowej kilka dekad później. Komentarze dotyczące rozdziału superkontynentu Rodinia i wpływ tego wydarzenia na ewolucję zwierząt można znaleźć w części trzeciej Księgi Urantii. Oczywiście nie mamy tutaj do czynienia z tradycjonalnym traktatem naukowym. Tym niemniej anonimowy członek korpusu Urantii utrafił w pewne niezwykłe odkrycia naukowe w połowie lat 30. ubiegłego wieku. Obejmują one dryf kontynentu w tym czasie, kiedy był on zdecydowanie niemodny w środowisku naukowym. Uznaje się tutaj obecność globalnego superkontynentu Rodinia i superoceanu Mirovia, istniejących na Ziemi przed Pangeą. Przekonywujące dowody naukowe takiej tezy pojawiły się dopiero pod koniec lat 60. ubiegłego wieku, a superkontynent istniejący przed Pangeą nie był w ogóle określany, zanim Valentine i Moore zrobili to w roku 1970. Oceniając naukowe przepowiednie Księgi Urantii, profesor McMeniman używa tutaj roku 1930, czyli tych lat, kiedy otrzymano Księgę Urantii. Ja używam daty jej pierwszego wydania, łatwiejszej do zweryfikowania, czyli roku 1955, co w tym wypadku nic nie zmienia, ponieważ naukowe potwierdzenia faktów geologicznych podanych przez książkę pojawiły się w latach 60. i 70. ubiegłego wieku.
Pozostając przy geologii. W księdze Urantii znaleźć można taką informację. 750 milionów lat temu po raz pierwszy zaczęła się rozstępować masa lądu kontynentalnego. Nastąpiło wielkie pęknięcie na linii północ-południe, które później dopuściło wody oceanu i umożliwiło zachodni dryf kontynentów północnej i południowej Ameryki razem z Grenlandią. Dr Ken Glashow, pracownik naukowy Instytutu Badawczego w Queensland w Australii, tak komentował ten cytat. Idea dryfu kontynentalnego po raz pierwszy była ogłoszona przez Alfreda Wegenera w roku 1910. Nie znalazła uznania w oczach geologów z tamtych czasów. Dopiero w roku 1956 zaczęto ją traktować poważnie, a w roku 1965 zyskała pełne uznanie naukowców na całym świecie. Jako datę początków dryfu kontynentalnego Wegener sugerował okres 200-300 milionów lat temu. Opinia ta pozostawała dominującą do lat 80. ubiegłego wieku, kiedy to data ta została cofnięta wstecz do 500 milionów lat lub więcej. Ostatnie obliczenia rzeczywiście są zbieżne z 750 milionami lat, czyli czasem podanym w księdze Urantii, która swoimi informacjami wyprzedziła odkrycia naukowe, w tym wypadku o około 25 lat. Kiedy kontynenty dotarły na to miejsce, w którym są dzisiaj, po upływie milionów lat, w wyniku długotrwałego procesu ewolucyjnego na Ziemi pojawił się człowiek. Księga Urantii podaje, że było to 993 tysiące lat temu. Te pierwsze istoty ludzkie nauczyły się rozpalać ogień, o czym też informuje książka. Ssaki naczelne często podtrzymywały ogień zapalony od pioruna, ale nigdy dotąd istoty ziemskie nie znały metody rozpalania ognia, kiedy zechcą. W roku wydania książki nie wiadomo było, kiedy człowiek nauczył się rozpalać ogień. Pierwsze ślady rozpalania ognia przez człowieka znaleziono na stanowisku archeologicznym Terra Amata we Francji w roku 1966. Jednak te ślady rozpalania ognia pochodziły sprzed około 400 tysięcy lat. W roku 2004 odkryto ślady ognia na stanowisku Gesher Benot Jakow w północnym Izraelu. Tym razem ślady ognia pochodzą sprzed 790 tysięcy lat.
Najnowsze analizy potwierdzają, że nie był to ogień zapalony przypadkiem, chociażby od pioruna, ale świadectwo nabytej umiejętności, czyli że człowiek umiał wtedy rozpalać ogień. Oczywiście być może nigdy nie znajdziemy śladów tych ognisk, które rozpalali pierwsi ludzie i ich potomkowie ponad 900 tysięcy lat temu, dlatego, że im dalej w przeszłość, tym mniej istot ludzkich i mniej śladów ich działalności na Ziemi. Jednak znalezione ślady rozpalania ognia przez człowieka prymitywnego, datowane na prawie 800 tysięcy lat temu, ukazują, że informacje niebiańskich autorów książki znacznie wyprzedziły nasze odkrycia. Człowiek rozprzestrzeniał się po ziemi. Czasem robił postępy, czasem cofał się w rozwoju. Tak o tym opowiada Księga Urantii. 900 tysięcy lat temu kunszty Andona i Fonty oraz kultura Onagara wygasały na ziemi. Ku upadkowi chyliły się kultura, religia, a nawet obróbka krzemienia. Były to czasy, w których duże ilości opóźnionych, mieszanych grup ludzkich przybywały do Anglii z południowej Francji. Taką informację można znaleźć w Księdze Urantii w przekazie 64. Wynika stąd, że pierwsi ludzie przybyli do Anglii 900 tysięcy lat temu. Aż do roku 2005 powszechnie sądzono, że pierwsi ludzie pojawili się w Anglii około 500 tysięcy lat temu. W roku 2001 rozpoczęto zakrojone na szeroką skalę badania starożytnych stanowisk archeologicznych w Anglii. W ciągu kilku lat zdołano ustalić, że człowiek przybył do Anglii po raz pierwszy około 700 tysięcy lat temu. W lipcu roku 2010 brytyjski Guardian doniósł, że najnowsze odkrycia archeologiczne przesunęły wstecz datę pojawiania się pierwszych ludzi w Anglii o około 250 tysięcy lat. Podczas wykopalisk prowadzonych na północno-wschodnim wybrzeżu wschodniej Anglii, w pobliżu wioski Happisburgh, archeolodzy odkryli 78 kawałków bardzo ostrego krzemienia, ukształtowanych w prymitywne narzędzia do cięcia i nakłuwania. Te narzędzia kamienne zostały wykopane z osadów, które, jak się uważa, odłożyły się albo 840, albo 950 tysięcy lat temu, co sprawia, że są to najstarsze artefakty wykonane przez ludzi, jakie znaleziono w Wielkiej Brytanii.
Tak więc według najnowszych danych archeologicznych człowiek przybył do Anglii 840 lub 950 tysięcy lat temu. Naukowe odkrycia potwierdzają rok za rokiem i dosłownie na naszych oczach prawdy głoszone przez Księgę Urantii w ubiegłym wieku. Historia Adama i Ewy jest trochę inaczej przedstawiona w Księdze Urantii niż w Biblii. Adam i Ewa przybyli na Ziemię ponad 37 tysięcy lat temu. Mówiłem już o nich w innym odcinku. Ich misja miała na celu doskonalenie biologiczne gatunku ludzkiego, aby po osiągnięciu szczytu swojego rozwoju ewolucyjnego ludzkość mogła dalej się rozwijać intelektualnie. A więc jeśli przybycie na Ziemię Adama i Ewy opisane w Księdze Urantii jest prawdą, dodatek ich genetyki do genetyki ziemskiej powinien zostać zauważony. Zauważył go Kary Mullis, amerykański biochemik, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie chemii, którą otrzymał w roku 1993. Pisze on na swojej stronie o uderzających zbieżnościach pomiędzy Księgą Urantii a odkryciami w dziedzinie genetyki. W największym skrócie wygląda to tak, że data przybycia na Ziemię Adama i Ewy podana w Księdze Urantii, a więc 37 tysięcy lat temu, pokrywa się z pojawieniem się w ludzkim DNA genu mikrocefaliny, który reguluje wielkość mózgu. Pisze o tym czasopismo Science w artykule z września 2005 roku. Gen mikrocefalina reguluje wielkość mózgu i wykształcił się pod wpływem silnego doboru kierunkowego w ludzkim rodowodzie ewolucyjnym. Wykazujemy, że jeden wariant genetyczny mikrocefaliny u ludzi współczesnych, który pojawił się około 37 tysięcy lat temu, narastał w swej częstotliwości występowania zbyt szybko, aby mógł być porównywalny z neutralnym dryfem. Świadczy to o tym, że szerzył się on pod wpływem silnego doboru kierunkowego, aczkolwiek dokładny charakter tego doboru nie jest znany. Jest to kolejne potwierdzenie prawd zawartych w Księdze Urantii, tym razem przez laureata Nagrody Nobla. Kiedy Księga Urantii została wydana w 1955 roku, nie istniały dane archeologiczne mogące zweryfikować oświadczenia książki, kiedy i gdzie po raz pierwszy używano udomowionego konia.
Udomowienie konia było czynnikiem bardzo istotnym dla naszej cywilizacji. Dotychczas jedynym dowodem udomowienia konia były metalowe fragmenty uprzęży datowane na 4,5 tysiąca lat przed naszą erą, znalezione na stanowisku archeologicznym Derejwka w Ukrainie. W roku 2011 agencja Reutera, opisując odkrycia archeologiczne dokonane w Arabii Saudyjskiej, informuje, że odkryta wtedy cywilizacja Magar jest bardzo zaawansowaną cywilizacją okresu neolitu. To stanowisko archeologiczne ukazuje wyraźnie źródło udomowienia konia 9000 lat temu. 9000 lat temu to 7000 lat przed naszą erą. Zajrzyjmy do Księgi Urantii, co działo się w tym czasie w tamtym regionie. Trzy ostatnie fale Anditów wylały się z Mezopotamii pomiędzy rokiem 8000 a 6000 przed naszą erą. Chociaż Andici wlewali się do Europy ciągłym strumieniem, ich głównych najazdów było 7. Ostatnie z nich przyszły na koniach w trzech wielkich falach. 10% wychodzących Anditów szło drogą przez Arabię i weszło do Egiptu. Tym samym informacje o używaniu koni około 7000 lat przed naszą erą, podane przez Księgę Urantii, znalazły potwierdzenie w wykopaliskach dopiero w roku 2011. Oczywiście samo udomowienie konia mogło nastąpić nieco wcześniej, jednak jego masowe użycie jako środka przenoszenia dużych grup ludzkich, o czym informuje Księga Urantii, pokrywa się z ostatnimi odkryciami dokonanymi na pustyni w Arabii Saudyjskiej. Szedł tamtędy tylko niewielki procent andickich emigrantów. Jednak piaski pustyni są czynnikiem dobrze konserwującym starożytności i wiele ważnych odkryć archeologicznych miało miejsce właśnie na pustyni.